Trzecią niedzielę Wielkiego Postu wsłuchujemy się w Ewangelię o oczyszczeniu świątyni, którego dokonuje Jezus.
Tymczasem, ponieważ zbliżała się uroczystość Paschy żydowskiej, Jezus przybył do Jerozolimy, a kiedy spotkał w świątyni tych, co sprzedawali woły, baranki i gołębie, i zobaczył siedzących za stolikami bankierów, sporządził sobie bicz z powrozów i powyrzucał wszystkich ze świątyni, także baranki i woły. Porozrzucał pieniądze bankierów, a stoły poprzewracał i rozkazał tym, którzy sprzedawali gołębie: zabierzcie wszystko stąd i nie róbcie targowiska z domu mojego Ojca. Wtedy uczniowie Jego przypomnieli sobie te słowa Pisma: gorliwość o dom Twój pożera mnie. A Żydzi zapytali Go: jakim znakiem udowodnisz nam, że masz prawo to czynić? Odpowiedział im Jezus: możecie zburzyć świątynię, a ja w ciągu 3 dni odbuduję ją na nowo. Wówczas rzekli do Niego Żydzi: przez 46 lat budowano tę świątynię, a Ty odbudujesz ją w ciągu 3 dni? Lecz On mówił o świątyni swego ciała. Kiedy zmartwychwstał, Jego uczniowie przypomnieli sobie, co mówił, i uwierzyli Pismu oraz słowom, które wyrzekł Jezus. Takim głównym motywem tego czytania jest świątynia. Świątynia i stosunek Jezusa do, z jednej strony świątyni, tej konkretnej żydowskiej świątyni, która dla Żydów wydawała się centrum świata właściwie, a z drugiej strony świątyni, o której mówi Jezus, a którego pojęcia nie rozumieli wtedy nawet jego uczniowie. Ten kontrast jest bardzo znamienny.
To jest trochę tak jak z człowiekiem, który potrafi w doskonały sposób naśladować śpiew ptaków, ale chociaż będzie on kimś wyjątkowym, nigdy nie dorówna samym ptakom. To jest trochę tak, jakbyśmy mieli do wyboru iść na występ kogoś, kto imituje odgłosy ptaków, czy iść do parku i posłuchać samych żywych ptaków. Świątynia jest czymś, co przypomina Pana Boga, jest jakimś rodzajem modelu samego nieba, a oto do świątyni wkracza Chrystus, sam Bóg. I dlatego mówi o świątyni nie w kategoriach jakiegoś szacunku, który okazywano temu miejscu, ale o zburzeniu. To trochę tak, jakby mówił, przypominał tę scenę, kiedy rozebrano dach nad miejscem, w którym on nauczał, żeby spuścić paralityka. Tak jakby się domagał zburzenia świątyni, by ona już nie zasłaniała Boga, ale żeby umożliwiła dotarcie do Niego w sposób bezpośredni. To właśnie o takim zburzeniu świątyni mówi Jezus, ale również mówi, zapowiada w ten sposób zburzenie świątyni swojego ciała, czyli swoją mękę i śmierć na krzyżu.
Z drugiej strony Jezus wcześniej mówił o tym, że On jest czymś więcej niż świątynią, nawiązując oczywiście w tym do Starego Testamentu. To spojrzenie na świątynię jako ciała Jezusa, ale z drugiej strony jest to przecież wypowiedzenie no, takiego nauczania mówiącego o tym, że my mamy być świątynią ciała.
To jest bardzo znamienne, że ta świątynia, o której Jezus dzisiaj mówi i w której go spotykamy, to już właściwie trzecia świątynia w historii, bo pierwszą świątynię zaczął budować Dawid, a skończył jego syn Salomon. Potem po raz drugi odbudowywano tę świątynię po czasach niewoli babilońskiej i 46 lat przed tym wydarzeniem, o którym słyszymy w dzisiejszej Ewangelii, stąd pojawia się ta liczba 46 lat, król Herod Wielki, by przypodobać się Żydom, zaczął ponownie odbudowywać tę świątynię. Ta odbudowa ciągła się jeszcze przez ponad 30 lat po tym dzisiejszym wydarzeniu, tylko po to, żeby w roku 70 świątynia legła w gruzach, zniszczona przez Rzymian. Do dzisiaj została z niej tylko jedna zachodnia ściana, zwana Murem Płaczu. Również trzykrotnie właściwie widzimy Jezusa w świątyni. Najpierw ofiarowanego jako dziecko, jako niemowlę przez Maryję i Józefa. Potem jako nauczającego starszych, wtedy, kiedy Jezus ma 12 lat. I wreszcie dzisiaj, kiedy Jezus wchodzi do świątyni, by dokonać jej oczyszczenia.
Egzegeci średniowieczni mówili, że te 46 lat, podczas których powstawała świątynia, to jest odpowiednik 34 lat życia Jezusa ziemskiego i 12 lat życia Maryi, bo właśnie miała tyle lat, kiedy urodziła Jezusa. To oczywiście to jest ciekawostka tylko, ale zastanawiam się, jakie wnioski płyną dla nas dzisiaj, ludzi współczesnych, gdy patrzą na Jezusa, który unosi się gniewem, może lepiej traktuje tych sprzedających gołębie, bo do nich przemawia. Z innymi nie dyskutuje, tylko używa wręcz siły.
Może dlatego, że gołąb kojarzy się w ogóle z jakąś łagodnością i jest zapowiedzią nadziei, ustania Bożego gniewu. To gołębica przynosi Noemu gałązkę oliwną, oznaczającą, że wody potopu zaczynają opadać. Ale myślę, że o ile do tej pory oglądaliśmy się wstecz, tym razem trzeba spojrzeć naprzód, na to, co znajdziemy dalej w listach apostolskich. Tę piękną przypowieść, to piękne porównanie o tym, że Kościół jest świątynią Ducha Świętego, że my nią jesteśmy, że Kościół jest ciałem Chrystusowym, że Chrystus jest jego głową, a my członkami tej świątyni ciała Chrystusowego. To szczególnie było widać w kościołach najpierw romańskich, a potem gotyckich, których ścian nie tynkowano. Widać było surowe kamienie i gołe cegły. Taki kamień, taka cegła to był każdy z nas, a spoiwo, które łączyło te właśnie elementy budowli, To tłumaczono miłość, która łączy ludzi. Miłość zespala nas w jeden organizm świątyni Chrystusowej, która jest niczym więcej niż Chrystusowym ciałem. Późniejsze świątynie, świątynie chrześcijańskie również przypominają ciało Chrystusa. Prezbiterium to jego głowa, transept to rozłożone ramiona, nawa to tułów i nogi, a serce to ołtarz, to miejsce, gdzie odbywa się liturgia, miejsce, w którym Kościół żyje.